Hej, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym reuploadzie moich targów rupieci. Tym razem będzie to mój wypad z marca z 2022 roku, ponieważ niestety wciąż nie mam czasu na targowe wypady, ze względu na to, że dość często pracuję w weekendy, dlatego też niestety nie mam czasu na to, żeby wybrać się na jakieś targi. Jak tylko mi się jakaś niedziela zwolni, to prawdopodobnie uda mi się wybrać się na Słomczyn, bo szczerze powiedziawszy dawno nie byłem na Słomczynie, więc jak coś, to dam wam znać. W międzyczasie, kiedy mam taką przerwę z targami, to ja będę wam wrzucać różnorakie reuploady moich wcześniejszych wypadów na różnorakie targi. Tym razem wypadło na mój wypad z marca z 2022 roku, gdzie wybrałem się właśnie na Korej Radom. Tak więc zapraszam was do oglądania.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części tego oto odcinka. Dzisiaj pokażę Wam, co w ogóle udało mi się kupić w tym miesiącu. I postanowiłem, że zmienię troszeczkę ten format z tymi targami rupieci. Mianowicie postanowiłem, że będę kupował gry, płyty nie tylko dla siebie, ale też i dla kogoś. I tak się właśnie stało. Więc tak, ta gra kosztowała mnie piątaka, a bardziej trylogia UFO, RAC, tutaj jeszcze jakaś inna gra, ale tych już gier się nie aktywuje, bo kod został wykorzystany, a bardziej no po prostu to jest kod z tego. To był kod z kody CD Action, no kod do serwisu, tak, a serwis ten już nie działa. Więc tak. Ta gra, a bardziej tutaj ta trylogia poleci do Pawła razem z bonusem, więc tu odkładam. A dla siebie co ja kupiłem? Dla siebie kupiłem tą grę Carmageddon 2 Carpocalypse Now. No i tam jeszcze są dodatki do GTA 3, to mnie akurat najbardziej zainteresowało. Łatka polonizująca grę, łatka do gry wersja 1.1, edytor pojazdów, edytor tekstów, no i instalator do edytorów. To było naprawdę bardzo ciekawe w momencie, kiedy kupowałem to. Chętnie sobie przetestuję, bo ja uwielbiam GTA trójkę. Ten, kto mnie zna, to wie, że moją ulubioną częścią GTA jest trójeczka. Więc tak, to tym bardziej fajnie, że kupiłem. Zapłaciłem za tą płytę 2 złote. Dobrze. Kupiłem sobie jeszcze Utopia City. Chyba kiedyś kupowałem, ale nie byłem pewien, więc kupiłem sobie raz jeszcze. Utopia City też za 2 złote dla siebie. No i dla siebie kupiłem też jeszcze Simsy. Co prawda <laughs> może być to dziwne, że facet kurde zbiera Simsy, bardziej to już dziewczyna bardziej powinna zbierać tutaj Simsy, bo najczęściej to się, jakie gry się kojarzą z dziewczynami, to Simsy. Ale nie oszukujmy się, na początku jak te Simsy były tworzone, to były tworzone z myślą o każdej osobie, nieważne jaka płeć, po prostu o każdej osobie, która się interesowała architekturą, o projektowaniu wnętrz i takie tam. Więc kupiłem sobie 3 dodatki w zajebistym stanie, wam powiem, bo wcześniej jak je spotkałem na targu, to gościu chciał za te wszystkie 3 9 zł, ale potem pomyślałem sobie, a wstrzymam się, bo nie mam za bardzo pieniędzy w tej chwili, bo wszystkie drobniaki potem wydałem. No to potem przyszedłem tak w czwartek może, bo to w sobotę je zobaczyłem, to w sobotę był gościu, a w czwartek gościuwa sprzedawała taka i zupełnie kto inny sprzedawał te płyty i zamiast 9 zł zapłaciłem 6, czyli 2, 4, 6 za sztukę. Tutaj 2 zł po sztuce i tu jest normalnie wszystko, dosłownie wszystko tu jest. Normalnie tutaj są te, jest tu książeczka, nawet tu paragon wystaje. Płyty są w zajebistym stanie. To naprawdę zajebiście, że mi się trafiły akurat te płyty w zajebistym stanie, bo kiedyś, wcześniej kupiłem sobie też The Sims 2, ale podstawkę i też w zajebistym stanie. Tam są wszystkie płyty i normalnie nie są one porysowane. Aż wam pokażę, tylko muszę sięgnąć, bo mam jedną rękę wolną. To jest właśnie to wydanie, takie duże. I też tu jest wszystko. Proszę bardzo. Płyty są wszystkie. I jestem naprawdę zadowolony, że udało mi się trafić, bo kiedyś to u znajomego grywałem w The Sims 2. Po prostu bardzo mi się podobało. Przynajmniej ten. A w ogóle jeśli chodzi o to DLC IKEA urządza dom The Sims 2, to kiedyś były one rozdawane w takich kopertówkach, wersja demo. W takich właśnie kopertówkach były rozdawane te płytki. Tam były dorzucane gratisowo. To akurat bardzo ciekawe. Dowiedziałem się o tym przypadkowo na takiej jednej grupie facebookowym. Tylko będę musiał sobie znaleźć tutaj to zdjęcie z tym. Więc tak, poza tym kupiłem sobie też jeszcze to osiedlowe życie i rozrywka rodzinna, akcesoria. No i dobra, teraz najważniejsze. Czyli to są akurat wszystkie rzeczy, jakie kupiłem dla siebie, które są tutaj. To jest dla Pawła, a to jest dla Iwana i Moniki. Proszę bardzo. Kolekcjonerka Prince of Persia. The World of Prince of Persia.
Proszę bardzo. Ja pierwszy raz trzymałem w rękach edycję kolekcjonerską. Znaczy, nigdy nie miałem żadnej kolekcjonerki, więc mówię, że to jest moja pierwsza styczność z jakąkolwiek kolekcjonerką, więc naprawdę zajebiście. Za tą kolekcjonerkę dałem 100 zł. I naprawdę, moim zdaniem to jest zajebista cena, bo płyty są w zajebistym stanie, co prawda są jakieś mikroryski, jakieś tam ryski są, ale płyty są naprawdę w zajebistym stanie. Tak samo książki tutaj, książeczki. Ta jedna duża książka z tymi zrzutami, tam, ze zrzutami ekranu z gry. No i są też takie malutkie 3D. A w ogóle to zamknę i pokażę Wam z tyłu. Więc tak, dostaliśmy te 5 płyt. Tutaj te raz, dwa, trzy, cztery, 5 sztuk, jeśli chodzi o te płyty. Na jednej się znajduje ta pierwsza część Prince of Persia, Piaski Czasu. Tutaj na dwóch, to znaczy tu jest Prince of Persia Dusza Wojownika, tu jest jakiś bonusowy dysk ogólnie, The World of Prince of Persia. No i tu mamy dwa trony razem z soundtrackiem. Tutaj akurat do tego dwa trony był klucz na płytce, więc wątpię, że może zadziałać, ale mam akurat na szczęście Prince of Persia. Ale skusiła mnie ta kolekcjonerka, ponieważ to ma być jako prezent. Ma to być w formie takiego podziękowania za tą konkretną paczkę od Iwana i Moniki, którą wcześniej tam oglądaliście. Nawet niezłe wyświetlenia się nabiły tam na tym filmiku z paczki. Więc dziękuję bardzo, że ktoś w ogóle obejrzał tutaj to moje ględzenie w trakcie rozpakowywania paczki. Więc tak. Ja też im jeszcze tutaj bonusem jakim zarzucę, ale nie będę wam zdradzał, jaki to będzie bonus. Bonus prawdopodobnie zobaczycie na kanale Iwana, o ile zrobi unpacking, bo tak sobie zatytułował tą swoją serię, że tak w cudzysłowie powiem, bo głównie na tym kanale, co tam się dzieje na YouTubie, to głównie to są rozpakowywania albo zapowiedzi, znaczy rozpakowuje paczki oraz jeszcze zapowiada też transmisje, które będzie prowadzić na Twitchu. Głównie na razie tylko to się dzieje na kanale YouTube'owym, bo na Twitchowym to najczęściej Iwan siedzi najczęściej przy swoim Twitchowym kanale, więc tak.
Jak coś, to podrzucę linka do opisu. Będę dzisiaj wysyłał tą kolekcjonerkę Iwanowi. No i też jeszcze dorzucę taki fajny, konkretny bonus, bo naprawdę nie spodziewałem się, że ta paczucha będzie w konkretnych rozmiarach. Ja myślałem, że będzie tak z 5 płyt na krzyż, jeśli chodzi o te płyty CD Action, te stare. I dziękuję. A tu się okazało, że tych płyt było naprawdę od groma, bo jeszcze dorzucił też te płyty Iwan, te z Komputer Świat i też jeszcze z innych tutaj tych magazynów, z innych czasopism, na przykład z tego Tipsomaniac. No i też jeszcze podrzucił też jeszcze trochę tych płyt z nowszych tych wydań CD Action. No i kurczę, jeszcze bonus się dorzucił. Dorzucił się jeszcze bonusem. I ten jeszcze tam fajne upominki dostałem od Moniki, te sówki, które tam wcześniej widzieliście. Więc ja też kupiłem dla nich taki też malutki upominek, tylko że zamiast spinaczy będą to magnesy, ale nie powiem, jakie to będą magnesy. Zobaczycie prawdopodobnie na filmiku Iwana. I myślę, że jak Iwan wrzuci unboxing i jak też jeszcze Paweł wrzuci unboxing z tych moich tutaj paczek, to połączę to jakoś tak fajnie, fragmentarycznie pokażę Wam, jak oni to rozpakowują. A pełnych odcinków nie będę wrzucać, żeby po prostu nie robić takiego kopiuj wklej całego tutaj tego nagrania, tylko Wam taką przebitkę najlepszego momentu wrzucę i resztę to sobie zobaczycie już w pełni. Tą reakcję tam. Dobra, bo trochę rozciągam ten filmik, więc tak. To wydałem, za to zapłaciłem 5 zł, za to stówę, czyli 105. Za to zapłaciłem razem 6 zł, czyli 111. No i teraz tak, 113 i 115 zł razem. 115 zł razem za te wszystkie tutaj gry wydałem. Więc tak, dla siebie zostawiam sobie te oto kopertówki i te dodatki do Simsów. A to wysyłam Pawłowi, a to wysyłam Iwanowi w formie takiego podziękowania za konkretną paczkę, bo ja się kompletnie nie spodziewałem, że ta paczka będzie w konkretnych rozmiarach. Ja myślałem, że ta paczka będzie W rozmiarze tego bonusu, ale okazało się, że paczka okazała się być większa niż się spodziewałem, więc trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich oglądających, a w szczególności pozdrawiam Iwana, Monikę, no i też Pawła, bo im ten filmik podrzucę, żeby zobaczyli, co im tu pakuje. A i w ogóle, jeśli chodzi o te płyty, czy działają? Działają. Lecz dziwna sytuacja, bo ogólnie przetestowałem te wszystkie płyty i dziwna sytuacja była z pierwszą płytą, Piaski Czasu. Kiedy wrzucałem tą płytkę do napędu i sobie ją odpaliłem, żeby sprawdzić, czy ona działa, to z jakiegoś powodu Windows Defender wykrywał Autoruna jako Trojana. To było naprawdę dziwne. Dam znać odnośnie tego, co, no po prostu dam znać Iwanowi na Discordzie albo w formie takiej wiadomości, jak mi on podrzucił, tylko że zamiast drukować, to po prostu napiszę odręcznie, więc trzymajcie się, do następnego i myślę, że jak się ociepli, myślę, że na wiosnę albo tak w lato może kiedyś się wybiorę na Słomczyn i zrobię odcinek z tamtej giełdy, bo tamta reaktywacja była z Plitargu tutaj w Radomiu i tutaj też. Ten odcinek dzisiejszy też z Radomia, z Plitargu zrobiłem, więc następny odcinek z Targu Rupieci z tego podformatu myślę, że będzie tym razem ze Słomczyna, o ile będę się wybierał. Ale myślę, że w tym roku się chyba wybiorę, bo poprzednio się już wybrałem i kupiłem zajebiste gry pod retro komputer, pod Windowsa 98, na przykład Mortal Kombat 4, Sin, no i co tam jeszcze kupiłem? Jakieś tam ogólnie 4 tytuły jakieś kupiłem. Naprawdę fajne płytki. Jeszcze tam kupiłem sobie płytkę też z CD Action. No i dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego. Natomiast poza płytami kupiłem sobie ten oto kabelek. Ten oto kabelek, tam Ilitas mi podpowiedział, że ten kabelek głównie przyda mi się do tego, żeby podłączyć jeden komputer z drugim komputerem, więc za ten kabel zapłaciłem 4 zł. Akurat ładnie zapakowany, więc no. Oprócz płyt to staram się też jeszcze szukać jakieś takie właśnie kabelki i inne jakieś tam sprzęty do komputera, do tego mojego retro komputera szkolnego. Więc tak. To w sumie tyle, jeśli chodzi o te zakupy.